Teraz miejska plaża, oczywiście wszystko płatne. Tam gdzieś ostatnio widziałem cennik, to parasolka 2 euro, jeden leżak 5 euro, a cały zestaw, dwa leżaki z parasolką 10 euro za cały dzień.
10 euro z parasolką chyba, nie? 10 euro.
Czyli prawie 50 zł. Czyli myślę, że ceny konkretniejsze niż nad polskim morzem.
Ale że cała plaża jest właśnie w takich leżakach, to niektórzy ludzie nie widzą innej perspektywy i muszą położyć taki leżak. Chyba że się położą między leżakami. To nie jest fajne, miłe ani przyjemne. A zapewne ich lenistwo nie pozwala na to, żeby przejść się na plażę, gdzie tych leżaków nie ma.
O, tu nawet jest napisane. Widzicie? Parasolka 2 euro, z leżakiem 5, dwa leżaki parasolka 10 euro. Ale jest Wi-Fi. A to już coś. Bo jak ktoś nie wykupi internetu w Czarnogórze, to internet w Czarnogórze jest bardzo drogi.
Dzisiaj tutaj, a jutro w kolejnym miejscu wypijemy espresso.
Natomiast można sobie wykupić internet, tak jak to zrobiła Karolinka, 500 gigabajtów na 2 tygodnie kosztuje 10 euro. I to jest super inwestycja i polecam.
A cała trójeczka korzystała z internetu. Oczywiście nie miałam nic przeciwko temu, ponieważ jesteśmy rodziną.
Bardziej chodzi o to, że Karolinka robiła hotspot i wszyscy się podczepiali.
Tak, dokładnie.
Chciałem wam powiedzieć parę słów na temat Karoliny, mojej żony. Zacznę od tego, że oboje mamy prawo jazdy, ale najczęściej to ja jestem kierowcą. Nasza trasa, gdziekolwiek jedziemy, wygląda w ten sposób, że ja się skupiam na drodze, jako że jestem kierowcą, a Karolina obserwuje pobocze. Pomyślicie, po co obserwować pobocze drogi? Odpowiedź jest taka, że Karolina obserwuje, czy gdzieś na poboczu nie ma zwierząt, które potrzebują jej pomocy. Przez co zakładam, że jestem jednym z nielicznych kierowców, którzy mają w bagażniku karmę dla zwierząt. Dlatego nasza trasa często się przedłuża. To, ile historii nas spotkało związanych z pomaganiem zwierzakom, nadaje się na osobnego vloga. Wspomnę tylko, że obecnie mamy 2 koty i 2 psy ze schroniska. Mówię to dlatego, że w tym vlogu poznacie naszą kolejną historię. Historię uratowania małego dwumiesięcznego kota, a dokładnie to kotki. A jutro prawdopodobnie pojedziemy do Budwy wieczorem. To znaczy już prawie taki pewny plan. Nasz koleżanka Karoliny, którą odbieraliśmy z lotniska w momencie, kiedy na lotnisko zawieźliśmy Roberta i Kasię. Tym samym samolotem przyleciała koleżanka Magda ze swoim chyba przyszłym mężem, o ile się nie mylę. I przywiozła leki Karolinie.
I tam parę innych rzeczy. No i niestety Karolinka nie wzięła tych leków. Więc jutro wieczorem na pewno tam przyjedziemy znowu do Budwy. Prawdopodobnie wieczorem. A skoro już tam mamy jechać, a to jest co najmniej godzina drogi w jedną stronę, to może pochodzimy po jakichś klubach ze znajomymi, z Magdą, jej bojem.
Mhm.
No i tak prawdopodobnie spędzimy jutrzejszy wieczór. A w ciągu dnia może pojedziemy do miasteczka obok, które już nie pamiętam, jak się nazywa. Pamiętasz?
Sycylia.
Sycylia. Pojedziemy do Sycylii. Sycylia. <laughs>
Cyja?
No, jutro wam powiemy, bo sami nie pamiętamy nazwy.
Możemy dzisiaj pojechać.
Wiemy, że jest tam stare miasto. Widzieliśmy na zdjęciach, że bardzo ładnie to się prezentuje. A że dzisiaj w nocy podobno też ma padać, rano być pochmurnie, to taki pochmurny dzień wolimy właśnie wykorzystać na zwiedzanie i na bardziej aktywny tryb turystyki niż leżenie.
Chodź sobie loda weźmiemy.
No jak widzicie, sklepy, restauracje, pełno ludzi.
Pełne słońca.
Też zauważyłem, że jest tutaj trochę więcej Polaków niż w Budwie. Przynajmniej takie mam odczucie. Nie wiem, czy prawidłowe. Karolinkę zirytowało to, że ta kobieta tak męczy te dzieciaki, żebrając tam przy ulicy. Więc wzięła im jakieś dwa zimne napoje. I chyba dwa lody? Tak, dwa lody. Ale nie będę nagrywał samego momentu, jak będzie im dawać jedzenie, bo uważam, że słabo jest takie rzeczy nagrywać. No ale chcę wam pokazać dobre serduszko Karolinki. Dobrze, że po drodze nie spotkaliśmy kotów. Bo bym musiał biec po karmę do domku.
Tam jest jeszcze trzecie grube dziecko.
O Boże, trzecie... Ale to nie jest jej dziecko. To jest dziecko, nie wiadomo jakie. Widzicie tam. Dobra. Przejdę na bok. Nie chcę. W ostatnim filmie wspominałem coś o zwierzakach, nie? Więc teraz Karolinka znalazła kotka. Zobaczymy, co będzie dalej.
Boże, mamusia, tu masz koci katarek. No. Trzeba by ci mordkę przegrzać.
Trzeba sprawdzić, czy nie ma...
Wiesz co, zostaw go, bo tutaj pewnie gdzieś ma swoją mamę.
No nie, on jest bardzo malutki. Taki wiesz.
No tak, dlatego musimy mieć gdzieś swoją mamę.
Gdzie mamusia twoja jest, myszko? Co takie maleństwo tutaj samo robi? Bez mamusi? Jak mi ugniata ten. Mama.
Mi się czuję bezpiecznie.
No kormimy.
Chodźmy dalej, weźmy sobie karmę.
Poczekaj.
Jak będę sobie robiła zdjęcia, to...
Ja go wezmę ze sobą.
No żartujesz.
Weź zobacz, tu nie ma nigdzie matki. Wezmę go ze sobą, nakarmię go i go przyniosę tutaj z powrotem.
No dobra, jak uważasz.
Obmyję mu oczka. Zobacz, jak on na mnie patrzy, jak na swoją mamusię.
O, lubię takie dachy.
Zostawiłeś się, mój drodzy. A gdzie masz mamuńkę, co?
No dobra, no to... Tylko żeby on wiedział...
Gdzie ma kotek swoją mamusię?
O Jezu. Chyba się zakochał w tobie.
Gdzie ma kotek mamusię? Przejdziesz się tu, zobaczysz kawałki, czy nie ma nigdzie kotka?
No, to już szukanie jakiej igły w stogu siana.
Tutaj nie, tylko się tu przejdź i tam dalej, czy nie ma nigdzie więcej kotków. Bo on tutaj siedział, więc...
Kotków to jest tu od groma wszędzie. Co chwilę jakieś koty wyskakują. Więc o to się nie musisz martwić, bo jest na pewno od groma kotów. Co, lecimy?
No wezmę go, nakarmię go i tu przyniosę.
No dobra, jak uważasz.
Chciałabym, żebyś tu się przyszedł, zobaczył, czy tu nie ma nigdzie matki jego. Bo on jest taki malutki, że matka by go nie zostawiała.
No to go... No to jest kotek, on sam wie, gdzie łazi.
Dlatego, czy mogę cię tylko prosić, żebyś tutaj wszedł w te krzaczki i tu z tyłu zobaczył, czy nigdzie nie ma.
Proszę, wlazłem w te krzaczki. Co to jest? No ktoś mu tu jedzenie zostawił. Słyszysz? Jakiś pasztet. Karolinka, tutaj koty mogą być wszędzie, a ja nie mogę wchodzić na posesję obcym ludziom.
A może wejść tylko w ten przejście tutaj zobaczyć? Bo jego Konrad chyba wezmę, więc to może być.
No i co ja mam tu zobaczyć? Tutaj są krzaki. Ała, bierzemy go, go nakarmisz i go tutaj znowu zostawisz. No bo zostaw go przy pasztecie.
Zobacz, tu nie ma.
My sobie jadł po prostu na sesję, jak będziesz robiła, to mu przyniesiesz jedzenie.
Tam nie ma nigdzie kotka, nie?
A więc tak, to się nie mogło inaczej skończyć.
Jest też. No.
O, daj mu jeść, tam stawmy go.
No ja. Ja mam jedzonka dla takiego maluszka. Tam Konrad nie
Bo jego matka może go szukać, nie? Ty wzięłaś małego.
Właśnie wcale go nie szuka, bo on był na tych schodach stał.
No bo one łażą jak pogięte.
Nie łażą.
Są koty.
Konrad, nie znasz się na kotach.
Chodzą swoimi ścieżkami.
O, chodź, mamu, jak ty twoją mamuśką? Ma koci katar.
To tak, my sobie oglądamy film z dzisiaj. A Karolinka postanowiła Że zaopiekuje się tym znaleziskiem.
<laughs> Jaki bałagan mamy.
I teraz powiedzcie, co o tym myślicie. Albo niech Karolinka powie, co zamierza teraz, bo ja jestem sam ciekaw. Co zamierzasz?
Jutro do weterynarza i jeszcze poszukamy jej mamusi, a jak nie znajdziemy, no to przemyt do Polski.
Przemyt do Polski. Brzmi wspaniale z perspektywy kierowcy. Czyli mojej.
Do torebki włożę przy tym maleństwu.
Będziesz w torebce, cieszysz się? Karolina przemyci cię w torebce. No dobra, idę dalej oglądać dzisiejsze filmy. A jutro zobaczymy, co z tym kociakiem będzie. Chociaż wolałbym uniknąć przemytu do Polski. Idziemy zrobić próbę znalezienia matki tego małego kota. Mam nadzieję, że to się uda. Bo nie widzi mi się przemyt przez granicę kilku państw małego kota. No ale zobaczymy.
A teraz specjalnie poczekaliśmy, aż nie będzie ludzi, nie będzie hałasu. I też koty w nocy trochę baraszkują, aczkolwiek ta malutka cały czas śpi. I dziwne jest to właśnie, że jako dziki kotek, raz, że do mnie przyszła i mi usiadła na nogi, a dwa, że właśnie ona cały czas śpi i tam wstaje, przyciąga się, mruczy, więc chyba jest zdrowa, jedynie te oczy mnie jej martwią. Dlaczego jutro rano, jeżeli teraz nie znajdziemy, to oczywiście ją zabierzemy na noc, dlatego że ma być burza. I wtedy rano pojedziemy do weterynarza, no i będziemy załatwiać formalności.
Jakie formalności? Formalności z czym?
Znaczy zapytam po prostu tego weterynarza, jak to zrobić, żeby ewentualnie jej pomóc i ewentualnie zabrać ją do Polski. Ewentualnie coś zrobić z tym, żeby ewentualnie jej nie zostawiać tutaj. Ewentualnie.
Co ewentualnie zobaczymy, co powie. O, tu już mało co widać.
To było tędy, nie?
W tym miejscu. Tutaj gdzieś. A tu gdzieś leży pasztet.
Nie ruszamy.
No i chyba nie znajdziemy. Ile planujesz tutaj czekać z nią?
Bo a musisz się odsunąć dalej. Iść, wiesz? Idź tam dalej.
A.
Idź tam blisko, bo tutaj świecisz tym.
Dobra, to idziemy.
A nie dużo ci wiesz. Trzeba to.
Więc zatrzymuję tą relację. Potem się odezwę, co się stało. Czy została znaleziona, czy nie została znaleziona, czy zabieramy ją do Polski.
Może mamusia spadła z tej skarpy, kto to wie.
Powinna się kręcić horrory.
Weź tu poświeć, może to znajdziemy nas.
Tak, tylko powiem wszystkim, że obecnie w domu mamy dwa psy i dwa koty, więc trzeci kot kompletnie odpada.
Nie, ja znajdę domek dla niego.
No więc wracamy. Tyle z szukania mamy kociej. Myślicie, że to normalne, że Karolina zaczęła chodzić na czterech łapach? To się dzieje naprawdę, nie? <laughs> No dobra, to jeszcze zostało jej tak z 200 metrów do apartamentu. Karolina, wszystko ok? Ogólnie widziałem przed chwilą spadającą gwiazdę, ale taką mega spadającą gwiazdę, gdzie aż dym zamienił się w luk. Więc będę miał naprawdę konkret marzenie, które musi się spełnić.